I pyk, poszliśmy na żywo, czy tam na nieżywo. Dobra, więc zaczynamy od początku. Wielu z was chciało, żebym nagrał, jak przygotowuję to jedzonko, tak jak pisaliście w komentarzach na Facebooku. Więc to jest odcinek dla was. I zacznijmy od naszej bazy jedzonkowej. Czyli bazą będzie tofu, bo mam ochotę na tofu. Jest to fajny, zdrowy produkt, ma dużo białeczka i cycki od tego nie rosną. Więc panowie możecie jeść i przykro mi pani. To będzie po prostu pokrojone w kostkę, przyprawą do kurczaka. Tak to wygląda w Biedronce, to co ja jem, czy tam. Potem do tego będzie warzywka na patelni, trio warzywne. To kosztuje chyba trzy albo cztery złote w Biedronce. Dobra, jak wam pokazałem, to schowam, że się nie rozmroziło. Dobra. Czyli jak sobie pokroimy tofu, zjemy sobie warzywka, to trzeba jakoś to zagryźć. Czyli będzie tak. Skyrek będzie do podbicia białeczka w diecie, bo jak wiadomo, jak się odchudzamy, w większości trzeba białeczko jeść. Do tego miałem sześć rzodkieweczek, bo już wyglą- zaczynają wyglądać jak stare jajca. I do tego mam pudliszki zbożowe, bo bardzo mi smakują. Z akcesoryjnych rzeczy. Ketchup, żeby polać warzywa, żeby ładnie weszły. I Monsterek Zero. Więc tam jeszcze mam herbatkę z akcesoryjnych rzeczy, bo jest zdrowa zielona herbatka. Pokroję sobie teraz tofu.
Najpierw podwózna, wzdłuż, pyk. Tego. Teraz na słupeczki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Nie wiem, czy wam ręką zasłaniam, bo wy widzicie. Więc to jest wszystko na ślepo. Więc pewnie się okaże, że będziecie widzieć nic, a ja sobie gadam jak clown. Potem stwierdzę, że tego nie wrzucę. Jak z kilkoma <laughs> rzeczami. Gdzie tam jakiego patyka? Jest, znalazłem patyka. Mogę spatykować to teraz. Czyli ochrzcimy teraz wszystko to. Ja was chrzczę papryką. Dobra, bardzo skomplikowany sposób doprawiony.
Wymieszajmy. Niech każdy się porozumie z tym.
No i gituwa. Tak jak to mówili z Joanną Dark, na ogień to, więc... Dobra, powiedzmy, że tu powinno być, wiecie, taka scena, taka...
Więc to się tak robi się, tak, tak się robi.
A w międzyczasie, jak to się robi, i mam sobie wagę. I jest sobie. Dobra, trzydzieści dziewięć może być. I pyk, nastąpiła relokacja tofu tam, a warzywka tu. Więc one się tak robią, ja sobie teraz rzodkieweczki zrobię. Dobra, jak, jak ja rzodkiewki ubieram, no to odcinam im łeb, odcinam im dupkę i gotowa. Nie trzeba nic innego robić. Ja nie rozumiem ludzi, którzy na przykład ubierają. W skórce jest najwięcej zdrowia i się najmniej człowiek narobi. Więc no nie wiem, no. No i rzodkieweczki zrobione. Tam usmażą mi się warzywka, dupnę je na talerz. Rzodkiewę dupnę do warzywek. Tofu mam tutaj, poleję je kepuczem. Zobaczycie zaraz efekt końcowy w pokoju. Dobra, i tak wygląda efekt końcowy. No i w sumie tyle. Przypomnienie, tu jest tofu polane kepuczem, tu mamy warzywa na patelnię, dokładnie trio warzywne z Biedronki, polane kepuczem z rzodkiewkami, monsterek bez kaloriów, znaczy poduszki zbożowe. Tu jest skyrek i herbatka. No i w sumie tyle. Takie skromne siedemset czterdzieści kalorii, siedemdziesiąt gram białka, osiemnaście tłuszczy i sześćdziesiąt parę węgli. Więc jadaj bardzo okejkę. Dzięki za oglądanie. Daj znać w komentarzu, czy było aż tak źle. <laughs> Dobra, siemaneczko.